Magen Dawid, Gwiazda Dawida, kojarzy mi się z historią Dawida i Goliata, o tym, jak mały może pokonać większego i silniejszego od siebie.
Jedidut, czyli przyjaźń, kojarzy mi się z zaufaniem, kojarzy mi się również z mm, poszanowaniem drugiego człowieka, z akceptacją wad i zalet i również z radością i z uśmiechem.
Iwrim, wspólnota. Wspólnota kojarzy mi się z czymś, e, z czym mamy kontakt na co dzień, e, z ludźmi, z kontaktami międzyludzkimi, e, z czymś, co tak naprawdę łączy nas wszystkich i, i dzięki temu może jesteśmy szczęśliwsi i, i pomaga nam w codziennym życiu.
Według mnie ciężko sprecyzować Izrael za pomocą jednego pojęcia. Dla niektórych mogą to być nadmorskie kurorty albo po prostu piękne miasta jak Jerozolima czy Tel Awiw. Dodatkowo można także podpiąć pod to ich kulturę. Jak wiadomo, wiele głosów pojawiało się takich, że to państwo po wojnie zostało wytworzone sztucznie w miejscu, w którym praktycznie nie, od dawna nie było już Żydów. Warto, warto także zauważyć, jak bardzo Żydzi rozpierzchli się po całej Europie i całym świecie. Pierwsze zgromadzenie Knesetu to w zasadzie dominował tam język polski, dlatego stworzenie państwa Izrael mogło być nieco, może nie, nie tyle niepotrzebne, co nie, nieco dziwne, aczkolwiek jest to wspaniały dobytek kulturalny, który warto szanować.
Chofesz, czyli wolność, dla mnie oznacza przede wszystkim szczęście, dlatego że człowiek wolny to też człowiek szczęśliwy. To się ze sobą wiąże i wolność to dla mnie też równość, taki szacunek i niezwiązanie osobiste z niczym.
Jedidut, przyjaźń, e, kojarzy mi się z zaufaniem i troską o drugą osobę e, i z relacją, która się pogłębia z czasem. E, no i to chyba wszystko.
Jehudim, czyli Żydzi, kojarzą mi się ze, z ich kulturą, z y, ciepłymi chałkami, z ich piękną melodią, z piosenką Hava Nagila, z, ze śpiewami y, pieśni religijnych i ich świętami.
Jedidut, czyli przyjaźń, oznacza dla mnie szacunek dla drugiego człowieka, zaufanie, życzliwość. Kojarzy mi się również z rodziną.
Dla mnie jedidut to jest e, Czyli przyjaźń dla mnie oznacza to stan, w którym martwimy się bardziej o kogoś niż o siebie.
Chofesz, wolność, kojarzy mi się ze swobodą, e, możliwością e, samorozwoju, e, z tym, że każdy z nas może mówić, e, co chce, może wyrażać swoje zdanie i jest akceptowany i tolerowany przez innych.
Kawod, szacunek. E, szacunku jest dla mnie przede wszystkim najważniejsze to, by traktować drugiego człowieka na równi, czyli nieważne od tego, jak odmienny on od nas jest, to e, powinien on być traktowany właśnie z szacunkiem, żeby nie negować jego poglądów, żeby po prostu każdy jest taki sam jak my.